Witam w drugiej rundzie. Po krótkiej przerwie, mieliśmy małe problemy z prowadzącym, miał wiercącego się slendera w dupie. Dlatego też ja go zastępuję. Panie Zbigniewie. Jakiego koloru jest dupa pana ludzka, która jest równie wielka, co kosmata fuera King Konga? Myślę, że poprawna odpowiedź to czarna, ze sraczkowatymi odłamkami stolca, wystrzelonego pod wpływem osunięcia się dwóch płyt tektonicznych dupnych, zwanych potocznie trójfazowym Lucjanem wstecznym z gównem w dupie. Tak jest, tak jest. To jest bardzo dobra odpowiedź, tak jest. Ma pan zapewnione miejsce w finale, tak. To zajebiście, już nie jestem w czarnej dupie, tak jak pani chłop z Mazur. Pani chłop z Mazur. Dawała pani kiedyś dupy pod P K P?
Ja, oczywiście. Mein Führer Adolf Hitler wypierdolił mnie w dupsko swoją lufą od M P pięć. Szeregowy jaszczur wtedy wsadził mi krzesło w cipę, gdy robiłam palcówę.
Niech pani się tak nie podnieca, wiemy, że działał jak automat. To jest poprawna odpowiedź, tak. Tak. Gratulacje.